Dzień dobry serdecznie. Po dwóch fatalnych meczach, yy, które spowodowały nasze porażki, wczoraj nastąpił przełom, światełko tunelu i promyk nadziei na to, że w drużynie będzie lepiej. I wczoraj w pięknym stylu udało się pokonać u siebie Osasunę bardzo wysokim wynikiem i przede wszystkim wielkie show jednego aktora, co, które wczoraj się wydarzyło. Ale nie przedłużając, pamiętajcie o hat-tricku mojego kanału, sub, like, dzwoneczek i komentarz pod filmem, i także pamiętajcie o, o obserwowaniu TikToka, bo tam też są bardzo ciekawe informacje na temat Realu Madryt. A więc nie przedłużamy, zaczynamy odcinek po meczu z Osasuną. Moi drodzy, a więc przypomnijmy sobie wczorajszy skład, który dał wam zwycięstwo w tym meczu. A więc w bramce Lunin, w, w obronie Vasquez, Militao, Rudiger, Garcia, w pomocy Camavinga, Valverde, Bellingham i atak Rodrigo, Mbappé i Vinicius. Z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Brahim Diaz, Raul Asensio, Luka Modric i w końcu, w końcu Arda Güler i Endrick. A teraz przejdźmy do mojej opinii o, po tym spotkaniu. A więc to spotkanie zaczęło się tak, że ta pierwsza połowa całkowicie była zdominowana przez nasz zespół. To drużyna Los Blancos była lepszym zespołem, bo już pierwsza akcja w trzynastej minucie, kiedy Rodrigo uderzył z dystansu, yy, pokazała, że w tym meczu naprawdę będziemy, będziemy mocni. Jasny strzał Rodrigo został obroniony przez bramkarza, ale myśmy ciągle szukali swoich szans, ciągle było blisko tego gola i było bliziutko, bliziutko i, i naprawdę było coraz bliżej, ale no niestety jeszcze przed tymi golami niestety wydarzyły się dwa straszne rzeczy w pierwszej po połowie, ponieważ kontuzji doznali Eder Militao, który wypada na dziewięć miesięcy, bo niestety diagnoza jest taka, że zerwał więzadła krzyżowe i jeszcze naderwał niestety łąkotki. Także Militao niestety ma już sezon z głowy. Jeszcze w pierwszej połowie wypadł mam, yy, yy, wypadł mam yy, także Rodrigo, który jako pierwszy opuścił boisko. Okej, tutaj sytuacja jest bardziej, bardziej spokojna, bo u Rodrigo tylko było jakieś naderwanie uda i ta przerwa potrwa yy, zaledwie miesiąc, ale później, po tych ciężkich chwilach, po tych kontuzjach, yy, w trzydziestej szóstej, trzydziestej czwartej minucie yy, udało się zdobyć bramkę na jeden zero i ta trzydziesta czwarta minuta była dla nas tak szczęśliwa, bo bramkę w pięknym stylu zdobył Vinicius bardzo mocnym, silnym strzałem w prawy róg. Asystę przy tym golu, golu zaliczył Jude Bellingham i później wydarzyło, wydarzyła się bardzo fajna rzecz, bo w trzydziestej drugiej minucie Raul Asensio dograł kapitanom piłkę długą za linię, za linię obrony Osasuny w stylu crossa i do piłki dopadł Jude Bellingham, który przelobował bramkarza Osasuny i w końcu Jude Bellingham zdobył swoją pierwszą bramkę w tym sezonie La Liga, a dla młodego Asensio to była pierwsza, pierwsza asysta w tym sezonie La Liga. Widać było tą wielką radość Jude'a Bellinghama, że w końcu mu ulżyło, ale przede, przede wszystkim cała drużyna pierwsze to co, to pobiegła do Asensio, żeby złożyć mu gratulacje za tak piękne i perfekcyjne podanie. Także po pierwszej połowie było dwa zero i naprawdę gra królewskich naprawdę wyglądała dobrze. I w drugiej połowie przebieg meczu się nie zmienił. Tak jak w pierwszej połowie, przez całą drugą połowę to myśmy dominowali w tym meczu, to myśmy stwarzali więcej sytuacji i w trzydziestej pierwszej minucie kapitalna asysta Lunina, który od własnej bramki wykopał piłkę do połowy przeciwnika. Do piłki dopadł Vinicius i Vinicius zdobył swoją drugą bramkę, pokonując bramkarza w stylu brazylijskim, bo udało się wykiwać bramkarza z wodami i Vinicius spakował piłkę do pustej bramki, a dla naszego bramkarza rezerwowego to była pierwsza asysta w tym sezonie i także fajnie było to widać tą radość, kiedy zawodnicy Realu Madryt od razu pogratulowali Luninowi tej pięknej, znakomitej asysty. I w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, kiedy jeden z obrońców Osasuny stracił tą piłkę, na szczęście Brahim Diaz tą piłkę odzyskał, odzyskał, podał świetnie do Viniciusa i Vinicius wiedział, co ma zrobić i Vinicius spakował bramkę numer cztery i tym samym Vinicius zdobył swojego hat-tricka i mecz zakończył się Dla nas bardzo szczęśliwie udało się to spotkanie, spotkanie spokojnie, pewnie wygrać cztery zero. Szkoda trochę, że nie udało się tej manity zdobyć, bo naprawdę było, było więcej tych okazji, żeby trochę tych bramek więcej nastrzela, nastrzelać, ale najważniejsze jest to, że udało się ten mecz wygrać, że udało się nie stracić bramki w tym meczu i co ważne, udało się przełamać tą złą passę i co najważniejsze, yy, udało się zdobyć trzy punkty. Statystyki po tym meczu jasne, spokojnie, możecie spauzować ten, ten film i na spokojnie ocenić, jak te statystyki wyglądały pomeczowe, ale tutaj nie ma co tutaj dużo mówić. Przebieg meczu i statystyki jasno pokazały, to to był wczoraj najlepszym na boisku. Nasi rywale praktycznie nie oddali żadnego strzału na bramkę. Myśmy tych strzałów oddali aż dziewięć i naprawdę przewaga od początku do końca była po naszej stronie, także dominacja była, yy, była po prostu komfortowa, bo w tym meczu wczoraj byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną od Osasuny. I czas na tabelę La Liga po tej dwunastej kolejce. Tak to wygląda, że po tym zwycięstwie jesteśmy na drugim miejscu. Mamy zdobytych dwadzieścia siedem punktów. I co mnie tutaj cieszy, że udało się na całe szczęście te spokojne drugie miejsce utrzymać. Fakt faktem jest duża strata do Barcelony, ale ja już tym nie chcę się przejmować, bo najważniejsze było to, żeby, żeby wygrać ten mecz, żeby się przełamać i przede wszystkim dla mnie ważne było to, żeby te trzy punkty zdobyć i udało się te trzy punkty zdobyć, także przed tą przerwą na kadrę jesteśmy wiceliderami tabeli La Liga, także na spokojnie też możecie spauzować tą tabelę, jak to wszystko wygląda, jeżeli o top sześć tabeli La Liga. I czas na wasz ulubiony program i mój też, czyli M jak Mbappé. A więc jeżeli chodzi o ocenę występu Kyliana Mbappé, to wczoraj nie zdobył znowu gola, nie zaliczył asysty, nie miał tam jakichś dobrych, wielkich liczb, za które można byłoby go chwalić, ale Kylian Mbappé wczoraj był, był aktywny, widać, że szukał gry z kolegami, szukał tych podań i przede wszystkim tutaj widać też u Kyliana, że, że Francuz dalej szuka tej formy, że ciągle są takie poszuki-, poszukiwania tej formy, że ja tą formę mam, bo gdzieś ją zgubiłem, ale tak poza tym, no to Kylian aż tak źle nie wyglądał, bo też yy, kiedy był przy piłce, no to widać było u piłkarzy Osasuny takie zagrożenie, że jednak trochę Mbappé się boją, ale jeżeli chodzi o moją ocenę, to daję mu dobrą ocenę, takie, taką trójeczkę mu daję, dlatego że to nie był ani dobry mecz, ani zły mecz, tylko był taki, taki solidny występ Kyliana Mbappé, bo naprawdę było widać, że to jest dalej te szukanie, tak jak mówię, jego formy, a naprawdę wczoraj moim zdaniem aż tak źle nie wyglądał, żeby go krytykować, także Kylian, masz ode mnie trójeczkę za ten mecz z Osasuną. No i za niecałe dwa tygodnie, bo po meczach kadry dwudziestego czwartego listopada czeka nas wyjazd do Leganés, do zespołu, który w tym sezonie awansował do La Liga i który wczoraj u siebie pokonał Sevillę jeden zero i ten mecz zostanie rozegrany o godzinie osiemnastej trzydzieści. A więc jeżeli chodzi o ten mecz, to przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby, żeby piłkarze Los Blancos wrócili cali i zdrowi ze, ze zgrupowania, no bo wiemy, jak to wygląda, wirus FIFA, UEFA i tak dalej i potem nie ma kogo wystawić na takie mecze, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że spodziewam się tego, że Leganes, że zespół gospodarzy Leganes postawi wam silne warunki, że będzie grał na sto procent swoich możliwości, no bo zawsze słabszy zespół gra z Realem Madryt na sto procent swoich możliwości, także spodziewam się, że gospodarze będą chcieli za wszelką cenę postarać się jak najwięcej ugrać w tym meczu, ale ja jako kibic Realu Madryt postaram się zachować spokój i moim zdaniem, jeżeli na wyjeździe z Leganés zagramy kolejne dobre spotkanie, tak jak wczoraj z Osasuną, to jestem w stanie powiedzieć, że uda się ten mecz wygrać i ja tutaj nie chcę typować wyniku, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby takie mecze jak z Leganés wygrywać i najważniejsze, żeby mecz po meczu, czy to u siebie, czy na wyjeździe, trzy punkty zdobywać, no bo zwycięstwa budują pewność i dobrą mentalność y, drużyny y, przed y, kolejnymi meczami, które nadejdą. No i na koniec taki mały argument, a może nie argument, bo temat jest dla mnie też bardzo ważny. Chodzi o zarząd Realu Madryt.
W tym zarządzie siedzą tak, jest pięć osób. Prezydent klubu, najlepszy Florentino Perez, trzech najlepszych piłkarzy w historii Realu Madryt, czyli Emilio Butragueño, Roberto Carlos i Iker Casillas. I jeszcze jest jedna taka legenda klubowa z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czyli honorowy prezydent klubu Pili. Ja tutaj nie chcę im nic odbierać, bo zasługi mają wielkie i dużo dla Realu Madryt w całej historii zrobili. Czy to ja, jako piłkarze, czy też jako Perez, który jako prezydent klubu zbudował potęgę klubową na świecie. Ja tego im nie odbieram, nie odbieram. I nie chcę tego odbierać, bo szanuję ich dokonania, ale, ale dlaczego przed sezonem, dlaczego przed sezonem, tym co teraz mamy, nikt nie powiedział odważnie, halo, ta kadra jest niekompletna, ale każdy mówił, każdy mówił, czy to Perez, czy to Butragueño, czy nawet Ancelotti, że kadra jest kompletna i nie potrzebujemy żadnych transferów. No właśnie widać, jak ta kadra jest niekompletna, kiedy pan Ancelotti wystawia sobie Ceballosa, który nic nie daje Realowi Madryt, który jest już na wyparciu z klubu i, i, i zapomina o tym, że ma takich dwóch młodych wilków typu Güler i Endrick, którzy naprawdę są młodzi, mają dobrą technikę i potrafią zmienić przebieg meczu. Na całe szczęście chyba Ancelotti posłuchał głosu Pereza i, i w końcu dał minuty Gülerowi i Endrickowi, ale yy, ja tutaj powiem głośno i uważam, że, że to zarząd jest niekompletny, bo dlaczego nikt nie pomyślał yy, tak w zarządzie? Słuchajcie, yy, kalendarz jest pełny, Liga Mistrzów yy, będzie więcej meczów. Ja wiem, że nikt, nikt nie myślał o tym, że będą jakieś kontuzje przed sezonem, że, że coś nam wypadnie, ale moment, trzeba było już myśleć o transferach przed, po tym, powtórzę, po transferach trzeba było myśleć po tym, kiedy klub opuścił Toni Kroos. I jasne, nie było piłkarza, który by zastąpił jeden do jeden Toniego Kroosa, bo na rynku transferowym nie ma takich piłkarzy już jak Toni Kroos z, z takimi umiejętnościami, jakie miał, jakie miał Toni Kroos. Ale dlaczego nikt nie pomyślał w zarządzie, żeby, żeby kupić jakiegoś obrońcę?
Żeby wzmocnić trochę kadrę na bokach obrony, bo jasne, fajnie jest kupować napastników, którzy dadzą ci jakość, dadzą ci więcej bramek. Okej, ale to tak wygląda jak w koszykówce. To tak samo jakby jakiś zarząd klubu, klubu kupiłby na przykład dwóch dobrych strzelców, którzy potrafią rzucać za trzy, ale nikt nie myśli, żeby kupować dobrych centrów, no bo to będzie bronił yy, akcji podkoszowych defensywnie. I w piłce nożnej to wygląda tak samo. Kupujesz najlepszych napastników, bo oni dadzą ci dużo goli i puchary dzięki im, ale nikt nie myśli o tym, żeby kupować jakichś dobrych obrońców, po to, że jeżeli jakiś zawodnik wypadnie, czy to z kontuzji, czy to z braku słabej formy i tak dalej, to nikt nie myśli o tym, żeby sprowadzić jakiegoś dobrego obrońcę, który potrafi grać w obronie, wie o co chodzi w tej grze i przede wszystkim potrafi myśleć na boisku inteligentnie. Jasne, zaraz ktoś mi powie, ale czekaj, zaraz przyjdzie Trent Alexander-Arnold, może zaraz przyjdzie Pedro Porro i tak dalej, ale jasne, z tym Arnoldem to wolę jeszcze poczekać, bo o ile dobrze wiem, to Trent na, raczej na zimę nie przyjdzie do nas, a poza tym Trent też niestety doznał wczoraj kontuzji, także yy, wyciągnięcie Trenta Alexandra-Arnolda z Liverpoolu będzie trudne, nawet zimą, ale yy, czy taki Pedro Porro da nam jakość? Dlaczego nikt w klubie nie myśli o tym, hej, ale mamy akademię, mamy Real, mamy Real Madrid Castilla, mamy tych młodych Słoweń, dlaczego nie wyciągniemy ich do pierwszego, do pierwszego zespołu? Dlaczego? No bo nikt na nich nie stawia. A ja wam powiem tak szczerze, że ja nawet y, obejrzałem te wszystkie mecze niektóre tych młodych chłopaków z Juvenil, y, bo jak dobrze wiemy, te mecze Ligi Mistrzów Młodzieżowej można spokojnie obejrzeć. Ja te mecze chętnie oglądam i naprawdę, i naprawdę jestem pod dużym wrażeniem tych młodych chłopaków, że jasne, wyniki wynikami są te porażki i tak dalej, ale te młodzieżowe drużyny, czy to Raula, czy to Arbeloy, jasne, wyniki jakie są, takie są, ale przede wszystkim to są piłkarze, którzy mają w przyszłości dać drużynie pierwszej stabilność klubową, a dzisiaj jest tak, że, że nie ma tych młodych, bo, bo nikt na tych młodych nie stawia i tak dalej. Ja tutaj też oczekuję od tych władz Realu Madryt, może w końcu Perez weźmie się garść i powie, no słuchajcie, no tutaj trzeba tych młodych dawać, bo naprawdę młodzi to jest jednak e, przyszłość tego klubu. I mam taką cichą nadzieję, że skoro wczoraj ten młody Asensio, który zagrał wczoraj naprawdę kapitalne zawody, To pokazał też, że hello, można tych młodych produkować dobrze. Jasne, to się jeszcze mi powie, że no wiesz, ale Vinicius miał M V P, co no jasne. Vinicius był najlepszy na boisku, ale też uważam, że, że Camavinga też wczoraj zagrał dobry mecz i dzięki Camavindze ten mecz wygraliśmy. Ale tak jak mówię i powtórzę, młodzież jest przyszłością tego klubu i naprawdę władze klubu, panie Perez, trzeba się zastanowić nad przyszłością klubu, bo na samych gwiazdach to się długo się nie pojedzie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na te różne tematy, jak oceniacie ten występ y, piłkarzy Realu z Osasuną, czy, czy po tym zwycięstwie idzie jakiś promyk nadziei na to, że będzie dobrze w tym klubie? I także możecie dać znać w komentarzach, jaki wynik typujecie z Leganes po przerwie na kadrę. I jeszcze możecie też chętnie też poczytam w komentarzach, jak widzicie sytuację klubową y, w Realu Madryt, czy to idzie w dobrą stronę, czy w końcu zarząd idzie w złą stronę. Także dzięki za oglądanie, pamiętajcie hatik kanału, sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarzyk pod filmem. I pamiętajcie także o TikToku. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnych odcinkach. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!